Mój biznes zaczął się rozwijać, gdy przestałam oddzielać głowę od serca, gdy przestałam podważać to, co czuję, do czego woła mnie dusza, serce, co mnie kręci i przestałam to racjonalizować. Nie, no bo to na pewno nie zadziała, bo jakiś guru od marketingu mówi zupełnie coś innego, bo to trzeba zrobić tak albo tak. I gdy przestałam to robić i zaczęło to wychodzić po prostu ze mnie, zaczęłam pokazywać siebie prawdziwą, autentyczną, mój biznes zaczął płynąć, zaczął się rozwijać. Ludzie nie są idiotami. Oni czują, kiedy ktoś jest prawdziwy. Często nie umieją tego nazwać, ale czują, czy ktoś ich przyciąga, czy to, co ktoś mówi, czy gdzieś tam jest jakaś manipulacja, jakiś fałsz. I dziś w dobie sztucznej inteligencji szczególnie jest to istotne. Dlatego właśnie stworzyłam program Kobiecy Biznes Serca. Nie po to, żeby Cię uczyć marketingu czy sprzedaży, bo to jest drugorzędne. To jest to jak, ale najpierw jest co. Co jest Twoim darem niepowtarzalnym, co jest Twoim unikalnym talentem, co jest tą wartością, którą jak wnosisz w świat, to karmisz innych, ale przede wszystkim Ty czujesz się spełniona, Ty czujesz się na miejscu, Ty czujesz, że robisz to, co kochasz. I dopiero z tego jest ten prawdziwy przepływ. Dzisiaj inaczej budujemy biznesy. XX wiek, a właściwie koniec XX wieku to było właśnie to, tak trzeba, to się opłaca, można tak, to sprzedawaj i tak dalej. My tego już nie chcemy. My nie chcemy nachalnej sprzedaży. My chcemy podążać za ludźmi, którzy mają pasję, którzy mają coś do zaoferowania z serca, coś prawdziwego. Nie sztuczne, nie to, co właśnie mówią wszyscy spece od sprzedaży, sprzedawaj tak, a pod tym jest tak naprawdę manipulacja. I gdy zaczynamy mówić prawdę, gdy zaczynamy dzielić się tym, co jest w nas żywe, co jest naszą pasją, co jest naszą misją, to te wszystkie sposoby, jak sprzedać, jak zbudować lejki, one są drugorzędne. I o tym jest mój program, żebyś nazwała, poczuła to, co jest dla ciebie unikalne, to, co jest tą wartością, za którą ktoś będzie chciał ci zapłacić, ale nie dlatego, że ty będziesz wciskać, że ty będziesz sprzedawać jakimiś technikami manipulacyjnymi. Nie. Ty po prostu powiesz, co jest twoją misją, co jest twoją prawdą, co jest twoim darem, co jest dla ciebie ważne, jakie ty masz wartości i powiesz, że jeżeli chcesz, to możesz ze mną iść. Tam nie ma wciskania, tam nie ma manipulacji, tam nie ma zimnej kalkulacji, tylko jest żywy człowiek. Jeżeli chcesz tak, kliknij tu pod ten film, tam znajdziesz szczegóły.